Cześć, mam na imię Martyna i witam Cię na dzisiejszej praktyce. Chwytaj za matę i zapraszam Cię do wspólnego czasu i do wspólnej praktyki. Zacznij od wygodnego siadu z prostymi plecami. Możesz na chwilę zamknąć oczy, a swoją uważność skierować już na tu i teraz. Powoli zacznij wykonywać okrążenia swoją głową w jedną i w drugą stronę. Poczuj delikatny ruch w swoim ciele. Następnie przejdź do kilku okrążeń barkami i również wykonaj je zarówno do przodu, jak i do tyłu. Rozgrzej delikatnie swoje ciało. A następnie skieruj swoje ręce w górę. Z wydechem ugnij łokcie, otwórz swoją klatkę piersiową, z wydechem unieś ręce w górę. I powtórz to kilka razy, z wydechem uginając łokcie, z wydechem wracając w górę. Możesz dodać do tego delikatne wygięcie na wdechu, na wydechu zaokrąglić delikatnie plecy. I wdech, wydech. A następnie odłóż dłonie na wysokości serca i spotkajmy się w klęku podpartym. Zacznij tu od bardzo delikatnego i miękkiego ruchu, takiego, jaki czujesz, że jest Ci teraz potrzebny. Możesz się powyciągać, powiercić, zrobić kilka kółeczek, a następnie z wdechem przejdź do pozycji krowy, z wydechem koci grzbiet. Wdech do pozycji krowy, wydech, zaokrąglasz plecy, koci grzbiet. Ponownie wykonaj to kilka razy, a następnie spotkajmy się w pozycji psa z głową w dół. Odepchnij się mocno dłońmi od maty, możesz delikatnie też rozchodzić tyły swoich nóg. Poczuj pozycję, a następnie skieruj prawą stopę między dłonie, lewe kolano odłóż na matę, spójrz przed siebie. Przejdź na początek maty. Z wdechem wejdź w górę, obie ręce w górę, wydech namaste. Wdech, obie ręce w górę, z wydechem przez skłon odłóż prawą stopę do tyłu i prawe kolano na matę. Opuść biodra nisko. Przejdź do pozycji deski, a stąd odłóż kolana na matę, przejdź do pozycji klatka broda, uginając łokcie. Z wdechem wysuń się do kobry. Wzrok kierujesz w górę i za siebie, z wydechem do psa z głową w dół.
I lewa stopa między dłonie, prawe kolano na matę, biodra nisko. Przejdź na początek maty. Z wdechem obie ręce w górę. Wydech namaste. Wdech, obie ręce w górę. Z wydechem skłon, lewa stopa do tyłu, lewe kolano na matę. Spójrz przed siebie, przejdź do pozycji deski, a następnie przez klęk podparty i pozycję krowy opuść klatkę i brodę na matę. Z wdechem wysuń się do kobry, aktywne pośladki, z wydechem pies z głową w dół. Odłóż swoje kolano na matę, przejdź do klęku podpartego, wyciągnij prawą nogę do tyłu, lewą rękę do przodu i stąd dynamicznie, utrzymując prostą nogę, prostą rękę, unoś je w górę. Wzmocnimy troszeczkę nasze plecy na początek. Starasz się również zachować tutaj równowagę. I za ostatnim powtórzeniem ugnij nogę w kolanie, chwyć dłonią za stopę, starając się stworzyć jak największe okienko. Wyciągnij swój bark, mocny pośladek, a następnie wróć do klęku podpartego. Powtórz to samo na drugą stronę, wyciągając lewą nogę i prawą rękę i dynamicznie unosząc je w górę. Spokojny oddech, utrzymuj prostą nogę, prostą rękę, a następnie chwyć za swoją stopę i unieś ją jak najwyżej, wyciągając swój bark, angażując pośladek, plecy, tworząc duże okienko. Rozluźnij pozycję, wróć do klęku podpartego, a następnie do psa z głową w dół. Złap oddech, a następnie skieruj prawą nogę w górę. Z wydechem odłóż stopę między dłonie, odkładając lewe kolano na matę. Z wdechem wznieś ręce w górę. Z wydechem odłóż dłonie na biodrach. Biodra opuść jak najniżej. Być może jesteś w stanie dotknąć dłońmi maty. Przejdź do wygięcia. Poczuj, jak rozciąga się Twój lewy zginacz. Spokojny oddech i skieruj ręce w górę. Odłóż dłonie na matę, a następnie pozostaw tylko lewą dłoń, a za pomocą prawej dłoni chwyć za swoją lewą stopę. Pociągnij stopą swoją rękę, a następnie przyciągnij piętę do pośladka. Kilka razy. Odchyl się, otwierając. Z wydechem przyciągnij piętę do pośladka. W tym czasie Twoje prawe kolano może być otwarte, stopa oderwana. Kilka razy przyciągasz piętę do pośladka, a z wdechem delikatnie odchylasz się, otwierając swój bark.
Z wdechem otwórz się jak najmocniej, z wydechem pięta do pośladka, a następnie odłóż dłonie na matę. Przejdź do wykroku, gdzie Twoje lewe kolano jest w górze i zacznij delikatnie pulsować swoimi biodrami w dół. Dłonie znajdują się na macie, a lewa noga, którą pulsujesz, jest cały czas prosta. Odłóż kolano na matę. Z kolejnym wdechem skieruj swoje ręce w górę. Z wydechem odłóż dłonie na biodra lub na matę i tym razem skieruj swoją lewą stopę w kierunku swojej głowy do wygięcia, angażując pośladek i tył swojej nogi. Jeżeli możesz, to przytrzymaj na chwilkę, a następnie przejdź do pozycji półszpagatu, aby trochę rozluźnić ciało. Ponownie wróć do wykroku i powtórz to jeszcze raz. Przyciągnij swoją stopę w stronę swojej głowy. Oczywiście nie musisz dotknąć stopą swojej głowy. I wróć do wykroku, a następnie do psa z głową w dół. Lewa noga w górę. Z wydechem lewa stopa między dłonie. Prawe kolano odłóż na macie. Z kolejnym wdechem skieruj ręce w górę. Z wydechem odłóż dłonie na biodra lub skieruj je do maty, angażując swoje plecy i inicjując już wygięcie. Poczuj również swój zginacz. Zachowaj spokojny oddech. A następnie odłóż dłonie na macie, pozostawiając prawą dłoń, a za pomocą lewej dłoni chwyć za swoją prawą stopę i ponownie z wdechem otwierasz się, z wydechem pięta do pośladka. Z wdechem odchyl się, otwierając, z wydechem pięta do pośladka. Powtórz to kilka razy. Otwórz swój bark na wdechu, na wydechu poczuj, jak rozciąga się przód Twojego uda. Oczywiście pracując w swoim zakresie. Kilka razy z wydechem otwierasz, z wydechem pięta do pośladka. Twoja lewa noga może być delikatnie odwiedzona, Twoje lewe kolano. A następnie rozluźnij, odłóż dłonie na matę i przejdź do pulsowania w wykroku, unosząc swoje prawe kolano z nad maty i delikatnie pulsujesz biodrami, cały czas zachowując spokojny oddech. Z kolejnym wdechem wejdź do wykroku i skieruj swoją prawą stopę w kierunku głowy.
Wróć do pozycji półszpagatu, a następnie powtórz to, kierując biodra nisko, skieruj prawą stopę do czubka swojej głowy, tyle ile jesteś w stanie dziś zaangażować tył swojej nogi i wygięcie. A następnie odłóż dłonie na matę i wróć do pozycji psa z głową w dół. Z psa z głową w dół odłóż kolana na matę i przez pozycję krowy odłóż klatkę i brodę. Pozostańmy tutaj chwilę. Możesz delikatnie podejść kolanami troszkę bliżej. I jeżeli masz przestrzeń, spleć za sobą ręce w koszyczek, prostując łokcie i oczywiście, jeżeli możesz, przenieś je w stronę głowy, jeszcze bardziej angażując swoje ramiona. Na kolejnym wdechu odłóż dłonie na matę, przejdź do pozycji kobry, a następnie przejdź do leżenia na macie. Stąd przejdź do pozycji kobry, delikatnie odepchnij się dłońmi, jednocześnie wciągając matę pod siebie i wróć w dół. Z wdechem przejdź do kobry, wzrok kierujesz za siebie, spojenie łonowe dociska do maty i wróć w dół. Powtórzmy pozycję kobry. Cały czas w trakcie pozycji również eksponujesz swój mostek w górę i do przodu, delikatnie dłońmi wciągając matę. Wróć w dół i przejdź do pozycji kobry i jeżeli masz w swojej praktyce pozycję king kobry, możesz ugiąć kolana i skierować palce stóp w stronę głowy, przytrzymując chwilę, a następnie rozluźnij. Z kolejnym wdechem wróć do kobry, a następnie do psa z głową w dół. Odłóż kolana na matę i spotkajmy się w wysokim klęku. Wykonamy jeszcze kilka fajnych ćwiczeń. Palce stóp są zadarte, odłóż dłonie w namaste przed swoją klatką piersiową, uruchom pośladki i odchyl się do tyłu, a następnie wróć do wysokiego klęku. Powtórz to ćwiczenie kilka razy, zwróć jednak uwagę, aby nie wyginać się w dolnych plecach, aby całe Twoje ciało zachowywało prostą linię. Na pewno poczujesz to w przodach swoich ud. Starasz się utrzymać stabilną pozycję i kilka razy odchylasz się do tyłu i wracasz. Po czym na chwileczkę przejdź do pozycji dziecka lub do innej pozycji, w której może chcesz złapać oddech.
Kiedy jesteś gotowa, gotowy, przejdź do wygodnego siadu, krąg po kręgu i z wdechem przejdź do wysokiego klęku, a następnie odchyl się delikatnie do tyłu z dłońmi na lędźwiach. Do pozycji wielbłąda, jeżeli masz przestrzeń w ciele, możesz odłożyć swoje dłonie na pięty. W pozycji cały czas kierujesz mostek w górę, a swoje biodra do przodu. Oczywiście możesz odchylić głowę, jeżeli jest to dla Ciebie przyjemne. I gdy czujesz gotowość, wyjdź z pozycji i przejdź do siadu na piętach, zaokrąglając plecy i przyciągając brodę do mostka Jalandhara Bandha. Wykonamy to jeszcze raz. Odłóż dłonie na lędźwiach, skieruj mostek do przodu, do lekkiego wygięcia, a następnie przejdź w górę, przenosząc biodra do przodu, a dłońmi odnajdź swoje pięty i przytrzymaj pozycję. Jeżeli możesz, odchyl głowę. Cały czas biodra do przodu i gdy czujesz gotowość, wróć do siadu na piętach, przyciągając brodę do mostka. Powoli opuść biodra na jedną ze stron, przechodząc do siadu, a następnie krąg po kręgu zejdź do leżenia z kolanami przy klatce piersiowej. Możesz wykonać tutaj delikatny masaż, rozluźnić swoje dolne plecy, tak jak czujesz. Mogą być to kółeczka, ósemki. Następnie ustaw kolana pod kątem 90 stopni, skieruj ręce wzdłuż ciała, podwiń kość ogonową i zachowując kąt w kolanach, kilka razy opuść pięty na matę i wróć. Poczuj, jak pracują mięśnie Twojego brzucha. Opuszczasz pięty i wracasz. Kilka razy. Staraj się nie odklejać dolnych pleców. Kontynuuj ćwiczenie w swoim własnym tempie. A następnie wyprostuj nogi w górę, unieś delikatnie swoje łopatki z nad maty i naprzemiennie prawą dłonią do lewej stopy, a lewą dłonią do prawej stopy. Delikatnie muskaj zewnętrzne krawędzie, aby jeszcze wzmocnić brzuch. Pamiętaj o tym, aby nogi były proste. Jeszcze przez chwilę.
Kontynuujesz, a następnie zejdź do leżenia. Odłóż swoje dłonie z tyłu za głową i kolana ugięte pod kątem 90 stopni przenieś na lewą stronę. Do delikatnego skrętu i pozwól sobie tutaj już na spokojny oddech, na rozluźnienie ciała. Zaobserwuj też, co czujesz podczas tego skrętu. Spokojne oddechy. Powolutku skieruj swoje kolana do centrum i zmień stronę. Przenieś swoje kolana na prawą stronę, delikatnie rozciągając swój lewy pośladek, lewe biodro, ale na pewno czujesz to również delikatnie w klatce piersiowej i w ramionach. Spokojne oddechy. Powolutku wróć do centrum. Przytul kolana do klatki piersiowej, zwiń się w super malutką kuleczkę, przyciągając czoło do kolan, a następnie odnajdź swoją śawasanę, swoją relaksację, prostując nogi, odkładając ręce wzdłuż ciała. Poczuj, jak twoje ciało staje się ciężkie. Poczuj, jak twój oddech się uspokaja i znajdź moment dla siebie. Poczuj, jak twoje ciało staje się ciężkim i pozostań uważnością tu i teraz podczas tej relaksacji.
Pozostań w relaksacji tak długo, jak tego potrzebujesz. Ja pięknie dziękuję Ci za dzisiejszą praktykę, za ten wspólny czas i za Twoje zaangażowanie. Dziękuję Ci pięknie i życzę Ci pięknego dnia. Namaste.